Ballada o piecu Oksaju, ty rozjebany hultaju, kupisz Lukiemu piec albo beda ci jaja piec.
<laughs> A to akurat całkiem zabawny był.
Zawsze kiedy jaram wąsa, to myślę o smutnych rzeczach. Dziś podczas palenia maczugi będę myślał o Patryku i jego piecu.
Case Drop EU, najlepszy drop sieci. Wygrywaj skiny w giveawayach, mnóstwo skrzynek, super drop. Sprawdź pierwszy link w opisie i otwórz darmową skrzynkę, najkorzystniejszy drop na rynku. Odbieraj daily bonus nawet do 100 zł dziennie. Błyskawiczne wypłaty skinów do 15 sekund. Case Drop EU, otwiera skrzynki za PSC, Blik SMS lub przelew. Link w opisie, polecam.
Jebać miksera grubasa.
<laughs> To ku mnie trafiło, czajcie, ja jestem tu, ku jest tu i dostaję ruta. Uuu, niezły.
A ty nie masz TPK, kurwa.
No.
Ale ja daję tylko Shurelię.
Dobra, ja odpalam Predatora. Ghosta, tepuję. Dawaj tego. Czurelię.
Masz.
<laughs>
O kurwa!
O kurwa, co jest?
Wiecie, czym się różni gówno w wiadrze od murzyna?
Niczym się nie... Nie, kurwa, właśnie się nie, o to mi chodziło, ja pierdolę. Nie wysyłaj debilu takich rasistowskich <laughs> wiadomości. Ja pierdolę, I am sorry.
Wardzika proszę.
Nie mam, nie mam.
Kurwa. O kurwa.
Dobra.
A tam ping jest.
To jest i czas na mnie w takim razie.
Siema, fajny wąs Piotrulo, kurwa znowu nie tu.
<laughs> Ja pierdolę.
O kurwa, ty, tu dwa robale.
Obity trochę.
No ja, no mam kurwa celownik na jego głowie, strzelam do niego kurwa 2 sekundy wcześniej, a on nie pada, no co jest kurwa?
Ulepsz się, czekaj, Hudson.
No ty kurwo pierdolona, no a wy nie patrzycie kurwa, Nervarien konia wali dla kolegi kurwa w korytarzu.
Został jeden, zagrajmy to.
Pierwszą rzeczą, bo spytałem się Deszcza, czy mogę mieć kurwa Boba w pokoju i czy jak go będę napierdalał, to nie będzie problemu. I pierwszą odpowiedzią, którą mi napisał, to zapytałem się góry, wszystko spoko, dopóki nie nakleisz tam twarzy na przykład Norberta. I David zrobił dokładnie to, nakleił twarz Norberta <laughs> na worek treningowy i go bił.
Na piec.
No bo były jedzenie.
Wziąć każdy po jednym, każdy po jednym i na górę.
Ja nie potrzebuję, tak? Bo ja rzucam bombkę.
Nie mogę, kurwa.
No.
O to chodzi. O kurka.
Wyjebany mogę.
<laughs> No kurwa, tabi.
Tam jest dla pedału.
No co ty mówisz?
Od roweru!
Ja pierdolę.
Od roweru.
Dlaczego ty tak powiedziałeś? Przeproś kurwa oficjalnie.
No jestem.
No kurwa, ale że to mnie niby trafiło? Nie no, kpina. To Eleony kurwa mnie nie trafiło na 100%. Przez to dostałem stunika. A idź. W chuj. Nie no, nie da się. No zobacz, kurwa, no. <laughs> Skurwysyn jebany. Nie przyjdzie na topa, mimo że Jax ma 200 HP. <laughs> Pierdolony pies.
Co mówiłeś? A kukułkę mam taką.